Espectáculo. Es tiempo de presentarle a todas aquellas personas que han estado trabajando para ustedes esta noche. Ladies and gentlemen, like this, we get to the end of this show. It's time to introduce to you all the persons who are working for you tonight. Estaremos comenzando por las chicas. We start for the females dancer. Los chicos, the males dancer.
Jest w hotelu tu jakieś party, jakieś coś tu ma być ciekawego tutaj później po południu. A teraz są przygotowania do tego. Widzę barbecue powystawiane. Będą piec różne jedzenia. Ale zobaczymy to po południu. Chociaż dzisiaj nie za bardzo mi pasuje, dlatego że idę na, na delfiny, na pokaz delfinów i później będę pływał z tymi delfinami. Dlatego dzisiaj nie wiem, czy to zdążę coś nagrać, ale spróbuję. Jeżeli jeszcze będzie, bo idę o drugiej godzinie tam idę, to myślę, że o czwartej tutaj będę z powrotem. Ale te pływanie z delfinami zawsze mnie ciekawiło i nieraz widziałem na telewizji, dlatego mam tu okazję, dlatego idę popływać z delfinami. Oczywiście będę się ich trzymał, one będą mnie ciągły.
Hey, Lisa and the, the people speak English. Yeah. We're beginning at two thirty. Okay. Here for swim. You need to sign the papers. Just de todas maneras, En el agua están camarógrafos.
Gdzie będzie to pływanie?
Van, cuando terminen el agua van al fotoclub y pueden ordenar lo que deseen. Si tienen cámaras resistentes al agua, ahí están los precios, todos allí. Hay fotos impresas, hay
Jestem na delfinach w, na Kubie na Varadero. Nawet jest telefon ciekawy. Kubański telefon.
Też telefon jest. Widziałeś? Pierwszy pewnie widzę.
Call me a bastard child. Don't want you digging at my roots. Don't call me Missus Nothing. You don't need to know no more than what I show. If I traveled halfway around this world, I may not mention it to you. I may not tell you stories from the road or show the worn soles of my shoe. If I slept with the devil a time or two, I may not feel the need to let you know. I may not hang my head and sing of hell. That don't mean I won't have sins to show. So call me a bastard.
Ciekawe, że ja nie umiem pływać, a dałem się namówić na takie pływanie w tak głębokiej wodzie. To naprawdę surprise.
You don't need to know no more than what I show. If you choose to open a book at chapter three, don't expect it to recount what you have missed. Just take what you will from the story as it reads. What came before can be dismissed. I'm not a man show one and all the system of roots that brought me here. The fruit That I bear is presented as you see. What's underground I may not share. So call me a bastard child. Don't want you digging at my room.
Można tutaj masaże robić też. Znaczy, dziewczyna zrobi masaże, ale... A później będzie odwrotnie. Chłopak będzie robił masaż. Nic nie widzę, nagrywam, ale nic nie widzę, co się nagrywa, bo w tym telefonie mało co widać, jak jest dużo słońca. Nic nie widzę, kiedy się nagrywa, naprawdę. Nagrywam na ślepo. Jest ten bar, czynny dwadzieścia cztery godziny na dobę. To tyle, dziękuję. Zapraszam na cappuccino. W naszym hotelu tutaj lobby całe. To dla ciekawostki pokazuję, jakie tu jest lobby. Ciekawy dach. Jak zwykle z palmów. Tak wygląda ciekawie. Dookoła już jest, przejadę dookoła tutaj. Może troszkę za szybko, ale chcę pokazać, jak tu wygląda widok z lobby. Muszę nagrać deszcz, ale, ale leje. Tutaj dopiero pada. Ale dzisiaj leje. Jest już pod wieczór, ale, ale burzowy deszcz. Boję się w wodzie nagrywać, żebym następnego cellfonu nie utopił w wodzie. Może jest wodoodporny, ale wolę nie ryzykować, żeby nie stracić tych zdjęć i filmów, które już nagrałem.
Nagrywałem na Kubie moją kamerą, ale niestety przyszła, byłem w wodzie, przyszła duża fala i niestety kamera się zanurzyła w wodzie i po kamerze teraz nagrywam, muszę nagrywać telefonem. Zobaczcie, to jest yy, mapa z całej Kuby. Wielka wyspa, troszkę mniejsza od Polski. I za chwilę wam tu pokażę półwysep yy, Varadero tutaj. Macie tutaj, tu jest nasz hotel, gdzie ta strzałka jest. Royalton Hicacos, bardzo drogi, trzysta czterdzieści dolarów za jedną noc.
Tutaj mamy zapewniony kompletne jedzenie, picie, wszystkiego, wódki, piwa, rumu, ile się chce, można pić i jeść do syta o każdej porze, dwadzieścia cztery godziny na dobę.
A dlaczego pojechałem do takiego hotel, do hotelu drugiego na Kubie? Bo dlatego, że się bałem, to dużo było komentarzy na temat brakuje, brako, mało jedzenia, brakowało jedzenia, bo niedobre jedzenie. Dlatego z, chciałem jechać do hotelu takiego, który będę zadowolony. I rzeczywiście w tym hotelu tutaj było super jedzenie i bardzo dużo objadałem się. Na początku nie wiedziałem, nie smakowało, ale później jak już smakowałem wszystkie jedzenia, po prostu nakładałem sobie na talerz ile tylko mogłem, bo to był bufet, tutaj nikogo nikt nie wyliczał ile co je. Naprawdę wstyd było, że nieraz zostawiałem na talerzu, a ludzie na Kubie nie mają co jeść, mają od sześćdziesięciu pięciu lat nadal wszystkie rzeczy, całe jedzenie na kartki. Zdziwicie się, że pokazuję ciągle tyle jedzenia, bo naprawdę tutaj było tyle jedzenia, że nie sposób było wszystkiego spróbować. Chociaż wiele rzeczy spróbowałem, niektóre może wyglądały niezbyt ciekawie, ale naprawdę były bardzo dobre. Przypomniały mi się e, dobre czasy kiedyś z dawnej Polski, kiedy e, na, życie, żywność naprawdę smakowała. Te stoły, co widzicie, by, nie były w ciągu tygodnia, one były na weekend zawsze tak ubierane. Sobota, niedziela były tak przebierane jak na weselu. To było bardzo ciekawe, zobaczcie, różne wyroby, cuda tutaj było, a ludzie kubańscy nie, mo-, nie mogą tego jeść. To było takie smutne, e, dlatego nie lubię tutaj jeździć i nie zapraszam na Kubę nikogo.
Look at that. Oh, it's nice looking. Ale piękne owoce na palmie są. Następne. Palmy trochę poniszczone po tym huraganie, ale jeszcze dość lepiej, dobrze wyglądają. Jestem na plaży na Kubie, na Varadero. Jestem pierwszy dzień, przyszedłem tylko tutaj zobaczyć, jak tutaj wygląda, bo po raz pierwszy jestem. Ale jest naprawdę piękna plaża, to jest coś wspaniałego. Piękna sprawa. Biały piaseczek. Nasza, nasza restauracja na plaży. O ja, przyjdziemy tu za chwilę sobie poleżeć, wejść do wody, bo na razie tylko tak wszedłem do wody na moment, bo załatwialiśmy wycieczki do Hawany. Jutro w czwartek jedziemy na Hawanę.
Jedziemy tym samochodem, co za chwilę, o tutaj ten co stoi, tym, tym będziemy jechać do Hawany, dwieście kilometrów.
No i przyszliśmy do następnego samochodu po Kubie.
Nie był za bardzo wygodny.
Cuba.
Siedzenia były plastikowe. Dobrze, że miał klimatyzację, a poza tym tragedia jechać dwieście, wolałbym jechać autobusem, byłoby bardziej komfortowo.
Okej, to tyle. Dziękuję za uwagę i jedziemy dalej do Hawany. Około ponad dwie godziny jazdy.
To tyle.
Dziękuję, do usłyszenia. A tam trochę budynków. Nie wyglądają nawet tak źle niż myślałem, bo tak jak Polska, bym powiedział, z lat osiemdziesiątych. W tej chwili jestem w Polsce.
Popatrzcie, jaki ten samochód jest podobny do polskiej starej Warszawy z lat sześćdziesiątych, pięćdziesiątych lat w Polsce.
Wycieczkę do Hawany. Teraz właśnie pojedziemy tym samochodem na cały dzień do Hawany. Tu mamy pilota, Ernesto się nazywa, będzie nam wyjaśniał wszystko po angielsku.
Takie jeździły samochody, nazywały się Warszawa.
To tyle.
I takie samochody jeszcze tutaj jeżdżą na Kubie.
E, chciałem pokazać nasz e, wyjazd do Hawany, do stolicy Kuby, właśnie tym prywatnym samochodem.
To znaczy, że to była licencja amerykańska. Ruscy wykradli tą licencję i dali Polakom.